Cały czas sobie myślimy, jedyne co może tę wojnę zatrzymać, to może to będą sankcje. I o tych sankcjach cały czas rozmawiamy. Podobno jest ich już ponad 5,5 tysiąca. Ze mną Sławek Sierakowski, dziennikarz, publicysta. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Rzeczywiście to już jest tyle sankcji nałożonych na Ukrainę?
Tak.
Na Rosję, przepraszam.
Na Rosję oczywiście i Białoruś także.
I Białoruś.
Mamy do czynienia z dwoma rodzajami sankcji. Jeden to są te sankcje nakładane przez rządy i one dotyczą różnych rzeczy. One są personalne zazwyczaj, ale także dotyczą różnych dziedzin gospodarki. Najczęściej systemu finansowego, do czego pewnie zaraz wrócimy. Ale drugi rodzaj sankcji, może ten jeszcze bardziej zaskoczyły Rosję, a z pewnością Rosjan, to są te tak zwane self-sanctions, czyli te sankcje takie, które same z własnej woli podejmują podmioty. I to są przede wszystkim korporacje, rozmaite modne marki. Społeczeństwo rosyjskie jest bardzo konsumpcyjne, więc to jest cios.
Mhm. Czyli to są takie sankcje, wycofanie się po prostu marek z rynku.
Tak, przy czym mamy do czynienia z taką kulą śnieżną, dlatego że do tych sankcji motywują duże korporacje, konsumenci z całego świata, a to są jednak główne rynki.
Mhm.
A jak wiemy, biznes jest cyniczny, więc on też będzie zaraz szukał okazji do jakiegoś powrotu.
Mhm.
Ale to może być trudne, dlatego że nawet jak się firmy wahają, a mieliśmy do czynienia, szczególnie te największe, no to szybko są przyciskane przez, zaczyna się jakiś mały bojkot za granicą.
Pojawiają się artykuły, na przykład marki, które nie wycofały się z rynku rosyjskiego.
Tak, masowo i one się stają wiralami od razu w internecie.
Mhm. Tak, to prawda.
Także tak, to są te dwa rodzaje sankcji. One są nakładane też w trochę, muszę przyznać, nieskoordynowany sposób, bo te najważniejsze to są amerykańskie, ale z kolei Ameryka ma niski bardzo śladowy właściwie obrót gospodarczy z Rosją. Natomiast Unia Europejska jest największym partnerem handlowym Rosji, a jeszcze szczególnie z Wielką Brytanią, no to już jest bardzo poważny problem. Rosjanie, rosyjscy oligarchowie ukochali sobie Wielką Brytanię, więc oni na to patrzą.
Mhm.
I te trzy podmioty razem z Kanadą, Australią są w stanie naprawdę bardzo zaszkodzić Rosji, także dlatego, że reszta, która nawet nie nakłada sankcji, myślę o Chinach choćby, ogląda się bardzo.
Mhm.
Tamtejsze firmy patrzą, bo nie chcą trafić na listę sankcyjną.
Ale pojawiają się takie głosy, że te marki się wycofują, a pojawią się duplikaty rosyjskie, tak? I że Rosjanie sobie poradzą z tym brakiem X marek na przykład, nie wiem, do picia napojów gazowanych i tak dalej. Ale chyba to nie będzie klucz do tego.
Rosja, no bo gdyby mogli, to już by byli na rynku, bo tak działa rynek.
Mhm.
Ciężko mi sobie wyobrazić rosyjski samochód klasy takiej, jakie jeżdżą, jak robią to Niemcy na przykład, czy Francuzi, czy Amerykanie. Także tak, to znaczy Rosja może, i tam jest takie słynne pojęcie, bo te sankcje nie zaczęły się wczoraj.
Czy rosyjska kola?
Substytuowania importu. To się w niektórych przypadkach udało, ale to są najprostsze produkty, często po prostu takie produkty naturalne, naprawdę typu ogórki, nie wiem, ale już na przykład inne, zupełnie nie, jabłka, sery, tego Rosjanie, w Rosji mamy jeden ser do kupienia albo dwa.
Mhm. Mhm.
Powstają o tym opowiadania, książki, jest to też przedmiotem licznych żartów. Nie, Rosjanie są zszokowani, stoją w kolejkach, są w panice, stoją w kolejkach do bankomatów, krążą rozmowy na ten temat. Nie, to boli, to zaboli i będzie bolało długo.
Tylko mówi się, że to boli głównie mieszkańców stolicy, że jednak cała ta część druga Rosji, że ona tak tego w ten sposób nie odbiera.
Tak, i co więcej, baza poparcia dla Władimira Putina to nie jest Moskwa, to nie jest Petersburg, choć no też umówmy się, to też są miasta, które głosują, które mają znaczenie, bo to są wielkie aglomeracje.
Mm. Mhm.
Natomiast rzeczywiście to jest raczej, ta baza to jest raczej prowincja, ludzie biedniejsi, rzadziej korzystający z zachodnich produktów, ale też umówmy się, i nawet sklep w najmniejszym miasteczku rosyjskim czy wsi też prawdopodobnie składa się w 80-70
Tak. A sankcje, które uderzają w oligarchów, tak?
procentach.
No bo mówimy teraz o kolejnych nazwiskach.
Mhm.
Czy to coś się wydarzy? Czy to będzie miało jakiś impact na politykę Putina?
No, z pewnością oligarchia jest istotną grupą społeczną. Oligarchowie, przypomnijmy, wynieśli do władzy poprzednich prezydentów, ale samego Putina też. Dlatego pierwsze, co zrobił, to wziął się za tych oligarchów. Ale to też pokazuje, jak oni istotni byli dotąd. Z pewnością byli zaskoczeni, bo nie zdążyli wyprowadzić tych majątków. Później, ponieważ ten proces sankcyjny trochę trwa, to oczywiście zaczęły się procesy, ale ciężko jest sprzedać klub Chelsea, ciężko jest sprzedać nawet duże mieszkanie, a oni zazwyczaj kupowali te najdroższe rzeczy.
Mm. Tak.
Natomiast no, udało im się uciec z kilkoma jachtami. Myślę, że pewnie jakieś też przepływy kapitałowe do Zjednoczonych Emiratów Arabskich czy parę innych miejsc, owszem, ale dużo tych majątków zostało straconych. Chelsea no to jest 1,5 miliarda euro na przykład dla Abramowicza, więc to boli, zaboli. Nie wiem, jaki wpływ polityczny na Putina będzie miało, ale jakoś zadziała. No na pewno nie pozytywnie.
Sławek, a co może zaboleć najbardziej? Czy jest coś, co może spowodować, że Rosja zbankrutuje?
No więc trzy rodzaje sankcji są naprawdę zabójcze. Jeden ku zaskoczeniu wszystkich i przygotowywany w tajemnicy został zastosowany. Rosja się przygotowała do wojny i do sankcji, gromadząc ogromne rezerwy w złocie, w euro, w dolarach, choć od dolara starali się Rosjanie uciec.
Mhm.
I okazało się, że pierwsza sankcja, jaka poszła na Rosję, to jest zamrożenie rezerw walutowych zachodnich, a jeszcze teraz do tego doszło praktycznie zamrożenie złota. I to jest szok, to są setki miliardów dolarów.
Mhm.
Drugi rodzaj sankcji to jest embargo surowcowe, czyli zakaz importu przede wszystkim ropy, gazu i węgla. Z tym jest problem, bo o ile USA czy Anglia zablokowały ropę, no to już Europa się wzbrania, bo jest za bardzo uzależniona, ale ten proces będzie postępował.
Wielka Brytania, tak.
I trzeci rodzaj sankcji to jest już naprawdę takie wejście masowe w majątki oligarchiczne w Londynie. Także Niemcy i Wielka Brytania mają te opcje atomowe w ręku.
Jakie uderzenie jeszcze może być bolesne? Co jeszcze możemy zrobić? Co zostanie jeszcze, kiedy to wszystko już zostanie wykorzystane?
Bardzo dobre pytanie, bo tak dochodzimy do bardzo ważnej zasady. O wszystkim będą decydować Ukraińcy. Dopóki oni walczą i najgorsza sankcja to są jak największe straty dla armii rosyjskiej. To zaboli, zadziała, stworzy się ruch matek żołnierzy, tak jak po inwazji na Afganistan w latach 80., jeden z powodów upadku Związku Radzieckiego.
Mhm.
Więc też to cała reorganizacja świata. Mamy Niemcy, które zaczęły wysyłać broń, mamy totalny podział na świecie dzisiaj, mamy Europę, która uwierzyła w to, co mówiliśmy, że Rosja się nie zmieniła. To są wszystko, porządek w tej chwili jest płynny, wszystko się tworzy.
Co jeszcze Zachód może zrobić?
Zachód powinien jak najbardziej, jak najwięcej broni dostarczać i bardziej śmiercionośnej broni przeciwlotniczej. Mam nadzieję, że to się dzieje, nie o wszystkim pewnie wiemy albo powinniśmy wiedzieć. I powinien iść dalej z sankcjami. Rosja musi zapłacić jak największą cenę, wtedy będzie jak najbardziej skłonna do negocjacji z Ukraińcami.
Bardzo serdecznie ci dziękuję. Powiedziałeś, że dopóki Ukraina walczy, my cały czas śledzimy to, co się dzieje w Ukrainie i całym sercem jesteśmy z Ukrainą.
Ja także. Nasz los zależy od tego.
I dokładnie nasz los zależy też od tego, co się dzieje w Ukrainie.